Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, fa, mi, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, la, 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 la. Zagraj mi pięknie, cyganie. Zagraj mi. Babka Bronka kawała czyta. W maju, kiedy kwitły na polu bzy, chłopak chodzi z dziewczyną za rękę po łące i nieśmiało pyta się jej: lubisz bez? Dziewczyna się zaczerwieniła i odpowiada: lubię, ale się boję. Babka Bronka kawała czyta. Do sypialni wpada mąż i woła do leżącej w łóżku żony: ubieraj się szybko, pożar! Z szafy przerażony męski głos: meble ratujcie, meble ratujcie! Dzień dobry, babka Bronka kawała czyta. Pewne małżeństwo ma ciche dni. Wieczorem mąż pisze kartkę do żony. Stara, obudź mnie o 5:00. Nazajutrz mąż budzi się o 7:00 i spostrzega na stole kartkę. Stary, wstawaj, już 5:00. Dzień dobry, babka Bronka kawała czyta. Kowalska mówi do męża: skocz do sklepu i kup pół litra oleju. Po jakimś czasie Kowalski wraca chwiejnym krokiem. Kupiłeś? Pyta się żona. Pół litra kupiłem, ale na olej już nie starczyło.
Kochanie, musimy jakoś atrakcyjnie spędzić ten weekend. Świetnie, co proponujesz? Dla siebie kupię butelkę wódki, a ty pojedziesz do mamusi. Skąd u ciebie dziś taki dobry humor? Wiesz, dzisiaj w autobusie naraz dwóch facetów ustąpiło mi miejsca. I co, zmieściłaś się? Co ty wkładałaś do tego kurczaka do środka? Nic, przecież tam już nie było miejsca. Wbiega Jasiu do domu i mówi do mamy: Mamo, mamo, widziałem w lesie dwóch nagich ludzi. Nie zwracaj, synku, uwagi na nich. To są dzicy, obcy ludzie. Sąsiadka może i obca, ale tato jest nasz. Kochanie, dlaczego wychodzisz na balkon, gdy śpiewam? Ja tego nie rozumiem. Wychodzę, żeby sąsiedzi nie myśleli, że ciebie katuję.
Doktorze, jak piję wódkę, to mam czerwony nos. Proszę pić więcej, to będzie fioletowy. Czy mam panu podać kaczkę? Tak, ale z frytkami i buraczkami. Nauczyciel pyta się Jasia w szkole. Powiedz mi, Jasiu, jaka jest różnica między zdaniem nadrzędnym a zdaniem podrzędnym?
Zdanie nadrzędne to to, co powie w domu mama, a zdanie podrzędne to to, co mówi tata.
Przychodzi baba do lekarza. Długo pani u nas nie było. Chorowałam, doktorze. Przychodzi do psychiatry kobieta elegancko ubrana. Coś pani dolega? Właściwie to nic, doktorze. Poza tym, że te małe krasnoludki ciągle po mnie skaczą i ciągle muszę je strzepywać. Tylko proszę nie na biurko, proszę nie na biurko. Przychodzi baba do lekarza.
Panie doktorze, ja mam chyba sklerozę.
A czym to się objawia?
Co czym to się objawia?
I jak tam moja metoda na bezsenność, liczy pan? Liczę. Wczoraj się doliczyłem do 2875. Jak, zasnął pan? Nie, musiałem już iść do roboty. Przychodzi baba do lekarza z okularami na brzuchu. Co pani jest? Ślepa kiszka. Przychodzi baba do lekarza. Co pani się stało?
Panie doktorze, pogryźli mnie psy.
Gdzie?
Na Rzeszowskiego.
Panie doktorze, cierpię na zanik pamięci. Od kiedy? Co od kiedy? Przychodzi baba do lekarza chora na padaczkę. Dyskoteka piętro wyżej, proszę panią. Przychodzi baba do lekarza i mówi: doktorze, mieszkam blisko opery. No dobrze, przeszkadza to pani? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. U okulisty baba nie może przeczytać żadnej litery. Ma pani słaby wzrok? E, gdzie tam? Ja ino nie umiem czytać. Panie doktorze, mój mąż ostatnio zrobił się coraz bardziej nerwowy. Najlepiej gdzieś wyjedźcie. Ale gdzie? W przeciwnych kierunkach. Przychodzi baba do lekarza z podziękowaniami. Dzięki, doktorze, stokrotne, stukrotne dzięki. Ale ja pani nie leczyłem. Mnie nie, ale mojego starego, a ja po nim wszystko dziedziczę.
Gdzie byłeś całą noc? Pyta się żona. Na rybach. A złapałeś coś? Mam nadzieję, że nie. Panie doktorze, a ten luby jak się ze mną kocha, to w lewym oku świeci mu się czerwone światełko. Niestety, moja droga pani, to już świeci mu się rezerwa. Przychodzi baba do lekarza i dźwiga 100 dentek. Co pani jest? Studentka. Przychodzi do doktora świeżo upieczona mężatka z problemem zajścia w ciążę. Proszę się rozebrać i położyć. Panie doktorze, pan jest bardzo miły, ale pierwsze dziecko wolałabym mieć z mężem. Baba do chirurga. Proszę doktora, ale to jest zdrowa noga, nie chora. Pielęgniarka. Ciszej, bo doktor się obrazi, nic pani nie utnie. Moi drodzy, moi drodzy, chciałem zareklamować Filipka Włóczykija. Proszę sobie wpisać Filipek Włóczykij, czyli małpa Filipek Włóczykij na YouTubie. A to dla ciebie pioseneczka, Filipku. Leśny nasrał w las, leśny nasrał w las, a Filipek na to wlazł, a Filipek na